Prawdziwy facet. Każdy o tym mówi. Ja się z niczym nie zgadzam z tym, co się ludzie pieprzą od rzeczy. Prawdziwy facet jest taki, który kobiecie daje kasę, daje rzeczy, daje pieniądze, daje wikt, opierunek, nie wymaga niczego w zamian, bo jest na tyle zasobny, że po prostu jej nie potrzebuje. Nie potrzebuje kobiety do tego, żeby pracowała, chociaż jak chce pracować, niech pracuje. Nawet niech zarabia więcej. Co, co kogo obchodzi, kto co zarabia. Niech robi kobieta co chce. Prawdziwy facet jest dostarczycielem. Jak to się mówi po angielsku, provider. On daje, opiekuje się, zapewnia. To jest tak jak taka ochrona gniazda, jak macie zwierzęta. To jest facet, który po prostu chroni to, co jego, a nie na zasadzie, że ogranicza kontakty tej kobiety z innymi ludźmi dookoła, bo to jest popierdolenie psychiczne. Jak człowiek powinien mieć możliwość po prostu kontaktu z innymi ludźmi mimo wszystko. Czyli bez ograniczeń dla tej kobiety. Natomiast powinien być po prostu dostarczycielem. Kobieta na przykład coś zamówi, prawdziwy facet daje jej to za darmo, jak kobieta na to zasługuje. A nie na zasadzie, że wymusza od niej, że ona musi coś zrobić, żeby coś dostać. Nie.